Ciężko, no, no. Człowiek starał się, żeby coś było, no ale to później zaś za parę lat, za parę <laughs> lat to, to wszystko pójdzie w ruinę.
Państwo Szewczyk już ponad dziesięć lat zmagają się z problemem remontu budynku. Opuszczone mieszkanie pod nimi coraz bardziej niszczeje, co wpływa również na ich lokal.
Tam się zalewa, tu się zalewa. Jak przez rano stana, no to wiadomo, ten, ten zaduch taki idzie wszystko, no bo wiadomo, jak stare budynki.
Wszystko zaczęło się, gdy współlokatorzy zmarli, a lokale przejęli spadkobiercy.
I tak się męczymy teraz, nikt nie chce pomóc. Jeździłem do Agencji Rynku Rolnego, do Opola. Oni się umywają ręce, ich to nie interesuje. I na gminie tak samo mi wójt powiedział, jego to nie interesuje. No. Także nie wiem już w końcu, do kogo mam się zgłosić.
Mieszkania są prywatne, więc sprawy remontowe powinny być opłacane ze wspólnego funduszu. Jednak wspólnota mieszkaniowa, zakładana już trzy razy, obecnie nie istnieje. Spadkobiercy nie interesują się stanem lokali, a także budynku.
Jeżeli gmina zainwestowałaby w prywatny budynek, to za chwileczkę ktoś inny z innego terenu gminy przyjdzie, bo mu się też no, prywatny budynek gdzieś niszczeje.
Kilka lat temu część budynku należała do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Instytucja nie będzie ingerować w nieruchomość.
W latach dziewięćdziesiątych większość lokali na terenie tej nieruchomości została sprzedana. Sprzedaliśmy ostatni lokal w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Część napraw państwo Szewczyk wykonali na własny koszt. Między innymi naprawili dach, który groził zawaleniem, inwestując dwadzieścia tysięcy złotych. Domagali się pomocy finansowej od spadkobierców pozostałych mieszkań, jednak ci odmówili pomocy.
Pozostaje tutaj droga sądowa. No to jest współwłasność, więc można iść do sądu z żądaniem, żeby sąd wydał nakaz, jeżeli nie ma porozumienia między współwłaścicielami, dokonania niezbędnych remontów.
Pytanie, czy przed zapadnięciem wyroku budynek się po prostu nie zapadnie? Paulina Hołota, Kurier Opolski.